Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Religia, część druga. Rozważmy teraz bardzo uważnie następujący werset z Księgi Rodzaju. I Pan Bóg nakazał człowiekowi, mówiąc, z każdego drzewa tego ogrodu możesz swobodnie jeść. Ale z drzewa poznania dobra i zła ty nie jedz z niej, bo w dniu, w którym zjesz, na pewno umrzesz. Prawdziwe znaczenie tego jest dość proste. Człowiek miał zostać stworzony, ale mocy wiedzy, reprodukcji, nie miał mieć. Spójrzmy teraz na niesławny fragment tego rozdziału. Był to jeden z najbardziej błędnie rozumianych wersetów w całej Biblii i był używany jako podstawa późniejszych nadużyć wobec połowy tej populacji świata, jej kobiet. Nadszedł czas, aby raz na zawsze wyjaśnić tę sprawę. Niedługo odkryjemy tajemnicę grzechu pierworodnego i upadku ludzkości. Gdy skończymy, ten konkretny miecz nie będzie dalej używany. Oto wersety. Wzięła z tego owoc i jadła, a także dała mężowi z nią, i jadł. I otworzyły się im obu oczy, i poznali, że są nadzy, zszyli listki figowe i zrobili sobie fartuchy. I słyszeli głos Pana Boga przechadzającego się po ogrodzie w wietrze dnia, a Adam i jego żona ukryli się przed obliczem Pana Boga między drzewami ogrodu. A Pan Bóg wezwał Adama i rzekł mu, gdzie jesteś? I rzekł, słyszałem twój głos w ogrodzie, i bałem się, żem był nagi, i ukryłem się. Rzekł, kto ci powiedział, że jesteś nagi? Czy zjadłeś z drzewa, z którego ci nakazałem, abyś nie jadł? A mężczyzna powiedział, niewiasta, którą dajesz, aby była ze mną, dała mi z drzewa i jadłem. I rzekł Pan Bóg do niewiasty, cóż to uczyniłaś? A kobieta rzekła, wąż mnie zwiódł i jadłam. I rzekł Pan Bóg do węża, za to, żeś to uczynił, przeklęty jesteś nad wszelkie bydło i nad wszelką zwierzynę polną. Na brzuchu będziesz chodził i proch będziesz jadł po wszystkie dni życia twego. I ustanowię nieprzyjaźń między tobą a kobietą, między twoim potomstwem a jej potomstwem. Zmiażdży ci głowę, a ty zmiażdżysz mu piętę. Do niewiasty rzekł, bardzo rozmnożę smutek twój i poczęcie twoje, w smutku porodzisz dzieci, a twoje pragnienie będzie ku twemu mężowi, a on będzie panował nad tobą.
A do Adama rzekł, ponieważ usłuchałeś głosu swojej żony i zjadłeś z drzewa, z którego ci nakazałem, mówiąc, nie będziesz z niego jeść, przeklęta jest ziemia ze względu na ciebie, w smutku będziesz z niego jadł przez wszystkie dni swego życia. Ciernie i asti zrodzi tobie, a ziele polne będziesz jadł. W pocie oblicza twego będziesz jadł chleb, aż wrócisz do ziemi, albowiem z niego wzięto cię, bo prochem jesteś i do prochu się obrócisz. A Adam nazwał swoją żonę imieniem Ewa, ponieważ była matką wszystkich żyjących. I Adamowi i jego żonie uczynił Pan Bóg płaszcze ze skór i przyodział je. I rzekł Pan Bóg, oto człowiek stał się jak jeden z nas, aby poznać dobro i zło, a teraz, aby nie wyciągnął ręki i nie wziął z drzewa życia, i nie jadł, i żył na wieki. Dlatego Pan Bóg wysłał go z ogrodu Eden, aby uprawiał ziemię, z której był zajęty. Więc wyrzucił człowieka, a na wschód od ogrodu Eden umieścił cherubinów i ognisty miecz, który obracał się w każdą stronę, aby strzegł drogi drzewa życia. Tu jest wąż, jabłko, kobieta, upadek. Ostrzeżenie. Poniżej znajduje się wiedza nieobjawiona człowiekowi do tej pory. Kiedy zostanie odsłuchany i w pełni zrozumiany, nie można się go oduczyć. Powyżej tej linii leży poduszka niewiedzy. Poniżej znajduje się wiedza dotycząca pochodzenia Twojej rasy oraz wiedza, która może mieć katastrofalny wpływ na Twój system wierzeń. Jeśli jesteś zadowolony z życia z obecną bazą wiedzy, nie słuchaj dalej. Witajcie tych, którzy zdecydują się iść do przodu, do końca dzieciństwa. Kiedy byłeś młody, prawdopodobnie wierzyłeś w świętego Mikołaja. Aż pewnego dnia odkryłeś straszną prawdę. To było kłamstwo. Czułeś się zdradzony i zasmucony. Przecież byłeś tylko dzieckiem. Ale po tym, jak początkowy ból minął, zacząłeś czuć się inaczej. Wyczuwałeś, że przekroczyłeś jakiś próg, że jesteś teraz dużym dzieckiem. Widziałeś, jak inne, małe dzieci nadal wierzyły w świętego Mikołaja. Byłeś dumny ze swojej nowo odkrytej wiedzy, pomagając nawet innym dorosłym kontynuować mit. Dużo później mogłeś zdać sobie sprawę z czegoś jeszcze bardziej dorosłego w naturze. Świadomość, że duch świętego Mikołaja istnieje w każdym rodzicu i dopóki istnieją rodzice, którzy kochają swoje dzieci, on nigdy nie umrze.
Mikołaj okazał się w końcu prawdziwy. W powyższym wersecie zakłada się, że wąż reprezentuje diabła. Symbol węża można znaleźć na całym świecie i zwykle kojarzy się z płodnością i bogami. Powyższe wersety zawierają symbolikę, która do tej pory nigdy nie została w pełni zrozumiana. Nie. Powstrzymało to jednak niektórych ludzi przed używaniem go do tworzenia teologii, która kontrolowałaby życie milionów ludzi. Podstawowym założeniem jest to. Diabeł przebrany za węża nakłania pierwszą kobietę do zjedzenia jabłka wiedzy. Ona z kolei daje go mężczyźnie. Kiedy Bóg się pojawia, mężczyzna, będąc odważnym i męskim typem, obwinia za to wszystko kobietę. Bóg, będąc męskim rodzajem Boga, zrozumiał natychmiast. To była zła dziewka, była, tak, ona jest źródłem wszelkiego zła, to na pewno, mówi Bóg. W ten sposób następuje upadek człowieka. Kobieta upada i odtąd będzie nazywana źródłem wszelkiego zła. Czemu? Ponieważ tym jednym aktem popełniła grzech pierworodny, z którego rodzi się wszelki przyszły grzech. Upadek całej ludzkości to wina jednej kobiety. Od tego czasu jej rodzaj cierpiał z tego powodu. Znacznie później koncepcja grzechu pierworodnego została użyta jako centralny rdzeń nowej i rozszerzonej teologii odkupienia. Bóg był tak zły na grzech pierworodny, że żaden akt pokuty nie mógł za niego zapłacić. Mężczyzna byłby przeklęty na zawsze, dzięki kobiecie. Ale nie bój się, mówią księża. W naszej męskiej mądrości wymyśliliśmy męskie rozwiązanie. Bóg ześle swoje jedyne potomstwo, oczywiście mężczyznę, będącego takimi męskimi istotami, jakimi jesteśmy. Ta ostatnia reprezentacja męskości, Jezus. To oczywiście jest powodem ukrzyżowania. Jezus umarł na krzyżu, potem poszedł do piekła i spędził tam wieczność dla każdego, kto kiedykolwiek żył lub miał żyć. Pamiętajcie, że to wszystko było z powodu grzechu pierworodnego. Jezus zadośćuczynił za nas wszystkich za grzech Ewy. Wow! Czy to telenowela kończąca wszystkie telenowele, czy CEO? Czy jestem trochę sarkastyczny, nawet trochę świętokradczy? Z pewnością masz rację.
Jestem. Moje słowa mogą zawierać sarkazm i humor, ale gdybyś mógł zajrzeć do mojego wnętrza, oślepiłby cię nuklearny ogień wściekłości, który istnieje w moim wnętrzu. Jest skierowany do tych, którzy przyjęli Jezusa, jeden z największych darów, jakie kiedykolwiek otrzymała ludzkość, wypaczyli i wykorzystali Jego przesłanie dla własnego rozwoju i żądzy władzy. Przyjrzyjmy się teraz, co naprawdę się wydarzyło, i zakopmy tę podłą i skorumpowaną teologię tam, gdzie jej miejsce. W dołach helu. Jabłkiem wiedzy jest siła reprodukcji. Aktem grzechu pierworodnego był stosunek seksualny. Kim jednak jest wąż? Wąż jest symbolem zespołu genetycznego Doma. W historii symbol węża stał się jednym z najbardziej znanych i potężnych symboli bogini. Innym symbolem jest trójkąt, który reprezentuje żeńskie otwarcie lub boginię. Ten symbol węża był nawet używany w greckim symbolu medycznym, kaduceuszu. Ten symbol to dwa splecione węże i skrzydlaty dysk. Dzisiaj uprowadzeni zgłaszają, że widzieli emblemat na mundurach ludzi wyglądających na kosmitów. Nie mieli ze sobą kontaktu, a jednak wszyscy opisali to w ten sam sposób. Jest to odwrócony trójkąt z dwoma splecionymi wężami w środku. Węże w Genesis, w światowych religiach płodności, w naszym najstarszym medycznym symbolu i wreszcie jako emblemat na mundurze istot, o których mówiłem. Czemu? Co to oznacza we wszystkich tych różnych przypadkach? W nich wszystkich reprezentuje to samo. To, że ludzie tysiące lat temu opisali ten symbol tak samo jak dzisiaj, nie jest niespodzianką. To nie dwa splecione węże, to podwójna HELX życia. DNA. Uwaga, zostało to wprowadzone w i wreszcie jako emblemat na mundurze tych istot, o których mówiłem. Czemu? Co to oznacza we wszystkich tych różnych przypadkach? W nich wszystkich reprezentuje to samo. To, że ludzie tysiące lat temu opisali ten symbol tak samo jak dzisiaj, nie jest niespodzianką. To nie dwa splecione węże, to podwójna helix życia. DNA. Uwaga, zostało to wprowadzone w sposób pierwszy. Pomyśl o kontekście wszystkich tych przykładów. Wszystkie dotyczą okoliczności medycznych, seksualnych i genetycznych. Symbol DNA to naszywka dla jednostek badań genetycznych Doma. Wąż rzeczywiście przyniósł Ewie moc wiedzy.
Dali Echumom moc samodzielnej reprodukcji. W rzeczywistości został popełniony grzech pierworodny, ale nie była to wina żadnej ziemskiej kobiety. To była odpowiedzialność Doma. Czy w pełni rozumiesz znaczenie tego? Pomyśl o tym dokładnie i rozważ następujące kwestie. Jeśli nie było grzechu pierworodnego, a kobiety nie są winne upadku całej naszej rasy, to co dzieje się z całą teologią i religią, która opierała się na tej fałszywej przesłance? Schodzi do toalety. Skąd pochodzi? Mam nadzieję, że to również pomoże wyjaśnić, dlaczego podczas Wielkiej Wojny Doma zajęła stanowisko, które zajęła. Wstawiali się za tobą, ponieważ jako twoja matka, że tak powiem, czuli wobec ciebie macierzyński instynkt opiekuńczy. Zanim wrócimy do naszej dyskusji o Wielkiej Wojnie, pozwólcie, że to powiem. Mitologia religii chrześcijańskiej, część oparta na grzechu pierworodnym i pokucie, ukrzyżowaniu Jezusa, jest kłamstwem. Mikołaj też nie istnieje. Ale głęboko pod ekskrementami, którymi pokryły ją męskie postacie religijne tej planety, jest prawda i światło wykraczające poza twoje najśmielsze marzenia. Zostaną one w pełni omówione w przyszłym przesłaniu. Nie wyciągnęłabym ci dywanu spod stóp, żeby cię później nie złapać. Jezus przyniósł drogę, a człowiek ją wypaczył. Pokażę ci nową drogę. I tym razem kobiety zajmą w nim należne im miejsce. Ironią jest to, że pierwotni uczniowie, a nawet pierwotni założyciele religii chrześcijańskiej, drogi, byli samicami. Ale to, jak mówią, to inna historia. Teraz Wielka Wojna, bunt Asurów. Doma zgodziła się zachować neutralność w nadchodzącej bitwie. Kolektyw wysłał siły na ziemię z jedyną misją zniszczenia buntowników i przywrócenia porządku. Było wiele bitew stoczonych zarówno w kosmosie, jak i na ziemi. Wkrótce stało się jasne, że kolektyw będzie musiał stawić czoła trudnej rzeczywistości. Byli bardzo bliscy przegranej wojny. Mitologia Ziemi pełna jest opowieści o wielkiej wojnie między dobrem a złem. Należy zauważyć, że wszystko, co zostało napisane o tej wojnie, używa słów boginie i bogowie do opisania głównych postaci. Przywódca buntowników, którego nazywamy szatanem, był nazywany różnymi imionami przez innych ludzi. Jeśli twoja konkretna religia używa innej nazwy, możesz ją zastąpić.
Oprócz Doma był jeszcze jeden Bóg, który pozostawał neutralny przez większą część wojny. Nazywał się Shiva, Fat w literaturze egipskiej, Hermes w greckim. Ten konkretny królewski przywódca ANK odegra kluczową rolę w nadchodzącej sadze. Był w postaci Shivy, niszczyciela i dowodził bardzo potężną armią ANK. Co ważniejsze, jego partnerka, bogini Kali, dowodziła siłami militarnymi Doma. To z powodu tego związku Shiva odmówił przyłączenia się do walki. To był poważny cios dla kolektywu, ponieważ liczyli na to, że poprowadzi ich siły do bitwy. Jak wkrótce zobaczymy, dokładnie to zrobił na czas. Wojna zaczęła iść bardzo źle dla kolektywu. W końcu, na skraju porażki, po raz ostatni poszli zobaczyć Shivę. Shiva zgodził się za ich prośbę do Kali. W tym czasie rebelianci wcielili Echumy do swojej armii. Reszta ludzkości bardzo cierpiała pod presją wojny. Byli zmuszeni do pracy i niewolników do produkcji potrzebnych zapasów wojennych. Mówiono o zniszczeniu większości z nich po wojnie. Doma, którzy byli na ziemi, widzieli i słyszeli to wszystko. Wysłali raport, w którym szczegółowo opisali, jak Echumy cierpieli z rąk szatana. Shiva powrócił do kolektywu ze swoją decyzją. Rzuci swoją potężną armię przeciwko buntownikom. Przywódcy kolektywu byli co najmniej bardzo szczęśliwi, ale nic nie może opisać ich emocji, gdy bogini Kali wystąpiła naprzód i powiedziała, że będzie walczyć u boku Shazwi. Wyprowadzi połączone armie całej Domy przeciwko rebeliantom. Oddzielnie armie Doma nie były większe niż jakiekolwiek inne rodziny, ale razem stały się potężniejsze niż obie strony. Ostatni mały punkt, który pomoże Ci zrozumieć poniższe wersety. Inne imię Shivy to takie, o którym słyszałeś dość często, ale nigdy nie wiedziałeś o związku. Jego inne imię to Michael. Abyście wiedzieli, że to, co wam powiem, jest prawdą, zamierzam rozwiązać jeszcze jedną z wielkich tajemnic Biblii, Księgę Objawień. Większość teologów, a nawet księży, a także świeckich, uważa, że Apokalipsa mówi o rzeczach przyszłych, przyszłości. W rzeczywistości Revelations to nie przyszłość, ale przeszłość. To historia wydarzeń, o których wam opowiadam.
Zostało ono dane człowiekowi, aby gdy nadejdzie dzień, w którym jest gotowy, zostanie wyjaśnione w jego prawdziwym znaczeniu. Dzień nadszedł. Jedną rzeczą, o której musisz pamiętać, jest to, że podobnie jak w większości Biblii, niektóre słowa zostały zmienione, a w niektórych przypadkach całe wiersze zostały dodane lub usunięte. Mimo to, mając odpowiednie wskazówki, można zrekonstruować rzeczywisty sens. Przykład tego dałem wam wcześniej słowem Bóg. Zanim przejdziemy dalej, powinienem wskazać ci bardzo ważny fakt. Bóg, którego teraz czcisz, nie jest mężczyzną. To jest kobieta. Pierwsi pisarze, będąc mężczyznami, jakimi byli, zmienili płeć dużej części tekstu biblijnego. Tak naprawdę nie chciałem się w to mieszać, ponieważ będzie to główny temat nadchodzących rozdziałów drogi. Jednakże, ponieważ wojna została wygrana przez siły kobiece i to te same kobiety są teraz odpowiedzialne za wszystkie projekty związane z ziemią prowadzone przez kolektyw, trzeba to krótko omówić. Oto kilka krótkich przykładów. Izajasza 66. Czy mam urodzić, a nie spowodować rodzenia? Mówi Pan, czy mam spowodować urodzenie i zamknąć łono? Mówi Bóg Twój. Radujcie się z Jeruzalem i weselcie się z nią wszyscy, którzy ją kochacie, radujcie się z nią wszyscy, którzy ją opłakujecie, abyście ssali i nasycili się piersiami jej pociech, abyście doili i rozkoszowali się obfitości jej chwały. Bo tak mówi Pan. Oto ja obrócę ją jak rzekę, a chwałę pogan jak płynący potok. Jak kogo matka pocieszy, tak ja was pocieszę, a będziecie pocieszeni w Jerozolimie. Koniec części drugiej. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.